Luxpaw Centrum Ogrodzeń z Morzywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń, mnóstwo rodzajów i wzorów. W Luxpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywół trzydzieści sześć A, Morzywół małpa luxpaw kropka com kropka p l, telefon siedem dziewięć siedem trzy pięć pięć trzy cztery jeden. Sobota na Dniach Końskich dwa tysiące dwudziestego trzeciego to już zabawa na całego. Niezwykle bogaty program zaczęto realizować od samego rana, kiedy to trwały liczne zawody sportowe. Popołudnie wypełniła część sceniczna, a w niej mnóstwo ciekawych koncertów na czele z finałowym, podczas którego zaprezentowała się młoda gwiazda polskiej sceny Viki Gabor. Poranek to liczne zawody sportowe w siatkówce plażowej, beach soccerze, a chyba przede wszystkim Final Four turnieju koszykówki trzy na trzy. Drużyny street basketu rywalizowały na obiektach sportowych gminy Końskie przez całą wiosnę, a wielki finał z udziałem najlepszych czterech drużyn odbył się właśnie w sobotę.
Zaczęliśmy streetballem, czyli rozgrywki koszykówki ulicznej. No i równorzędnie w tym samym czasie idą rozgrywki w siatkówkę plażową. Jeżeli chodzi o streetball, to jest to taki Final Four, bo jest to podsumowanie ligi, która odbywała się praktycznie od maja. I cztery najlepsze drużyny, cztery najlepsze zespoły przyjechały, przyjechały dziś na, na dziesiątą i od dziesiątej grają każdy z każdym. Zostanie wyłoniony zwycięzca Koneckiej Ligi Streetballu. Jeśli chodzi o siatkówkę, to jest turniej oczywiście siatkówki plażowej. Mamy drużyny gości przyjezdnych, bo ze Skry Bełchatów przyjechali juniorzy, także jest tam ze czterech dobrych chłopaków, ale jest parę osób, które, które tworzą pary. Tych par jest chyba dwanaście, o ile się nie mylę. Także, także dzieje się. Wiele aktywności jeszcze przed nami. Są to, powiedzmy, mecz w, mecz w piłkę ręczną plażową, mecz w beach soccera, jeszcze beach, beach soccera będzie. Na pływalni się odbywają, odbywają się takie gry i zabawy dla dzieci. Poza tym Championsi mają swoją strefę, Neptun ma swoją strefę, mówię o piłkarzach nożnych, tam też się odbywają mecze, mamy drużyny przyjezdne, gości z innych miast, także, także sporo, sporo się dzieje od strony takiej sportowej na obiekcie dziś i jutro również.
Zwycięzcami turnieju został team o nazwie siedem osiem. W nagrodę drużyna pojedzie do Lublina na festiwal koszykówki. Sponsor zawodów firma Bakery Multiservice ufundowała im noclegi w trakcie tej imprezy. Tegoroczne Dni Końskich to również działania charytatywne, przede wszystkim dla dzielnego Bruna Słowińskiego.
Sprzedajemy wszystko, co otrzymaliśmy od ludzi dobrej woli. Rzeczy przyjechały z Anglii, z Niemiec, oczywiście od Koneczan. Wszystko to, co otrzymaliśmy i nie zdążyliśmy wystawić jeszcze na licytację, postanowiliśmy zgromadzić właśnie tutaj na dzisiaj na Dniach Końskich i wystawić dla wszystkich Koneczan, żeby każdy mógł sobie zobaczyć, wybrać. Nie ma cen minimalnych, nie ma cen maksymalnych. Każdy płaci tyle, ile uważa.
Tak, zasady mamy proste. Wybieramy, wyceniamy i wrzucamy do puszki lub płacimy blikiem, na się pomaga.
Codziennie mamy około stu licytacji. Oczywiście są dni, gdzie jest sto sześćdziesiąt, są dni, kiedy ich jest troszkę mniej. Wybór jest wszelaki, naprawdę <laughs> można znaleźć tam dosłownie wszystko. Codziennie udaje się dzięki tym licytacjom zebrać kwoty rzędu średnio około trzech czterech tysięcy złotych. No, przemnażając to teraz przez trzydzieści dni nawet w miesiącu, daje to naprawdę wielkie wsparcie dla Bruna. A przypomnę, że dzisiaj już taki ciekawy dzień, że przekroczyliśmy osiemdziesiąt procent zbiórki, więc naprawdę zbliżamy się wielkimi krokami ku końcowi.
Czyli jaka to już jest kwota, ile jeszcze brakuje?
W tym momencie mamy ponad dwa miliony sześćset tysięcy, tak?
Tak, brakuje siedemset tysięcy niecałe.
Brakuje niecałe siedemset tysięcy. Dosłownie przed chwilą sprawdzałem, było sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy brakujące do zbiórki.
Tak, w całej tej sytuacji to już jest naprawdę końcóweczka, także nigdy nie sądziłam, że taka kwota wyda mi, wyda mi się kiedyś małą, ale myślę, że to jest rzeczywiście, szybciutko zbliżamy się do końca.
No zebrane już jest ponad prawie pięć milionów złotych na, łącznie, tak, od samego początku, od września ubiegłego roku, czyli w ciągu naj-, prawie że roku, bo to już prawie rok trwa, udało się zebrać blisko pięć milionów złotych i proszę pamiętać, i to podkreślamy zawsze, jednym z największych wkładów jest wkład miasta, gminy, powiatu koneckiego i ich mieszkańców.
W sumie, łącznie, tak.
To jest piękne.
Na miejscu w sobotę odbywała się także rejestracja potencjalnych dawców szpiku kostnego, którą poprowadziła Barbara Więcław. Do bazy D K M S będzie można zapisywać się także w niedzielę. Oficjalne rozpoczęcie imprezy miało miejsce o godzinie osiemnastej. Wtedy to na scenie pojawili się włodarze oraz zaproszeni goście. Wśród nich znaleźli się między innymi delegaci z miast partnerskich, posłowie Andrzej Szejna i Michał Cieślak, starosta konecki Grzegorz Piec, przewodniczący Rady Powiatu Zbigniew Kowalczyk, przedstawiciele jednostek gminnych, radni gminni oraz powiatowi. Na Dniach Końskich pojawił się też szef Regionalnej Organizacji Turystycznej Województwa Świętokrzyskiego Marcin Piętak. Przede wszystkim obecni byli jednak gospodarze, burmistrz Krzysztof Obratański i jego zastępcy Krzysztof Jasiński i Marcin Zieliński oraz przewodniczący Rady Gminy Piotr Słoka. Posłowie Cieślak i Szejna przemówili do mieszkańców Końskich.
Tak jak pan burmistrz powiedział, jestem u siebie, tutaj jest moje miasto rodzinne, mój dom. Dlatego zawsze, kiedy tutaj z wami się spotykam, to właśnie też, tak jak powiedział pan burmistrz, czuję się w jednej wielkiej rodzinie, wielkiej jednej wspólnocie, którą budujemy razem. I bez względu na różne klimaty polityczne, na różne problemy jak pandemię, które już mam nadzieję zapomnieliśmy, jak wojna, która być może jak najszybciej, czego życzę naszym przyjaciołom z Ukrainy, którzy pokonają terrorystów z Rosji, również będzie jednym wspomnieniem i będzie tylko wspomnieniem w podręcznikach historii ku ostrzeżeniu przyszłych generacji, że trzeba trzymać się razem, że Unia Europejska, że wspólnota, że siła tkwi oczywiście we wspólnym działaniu, będzie już tylko tym wspomnieniem i ostrzeżeniem. Więc szanowni państwo, Za chwilę również będę do waszej dyspozycji, ale bardzo wam serdecznie dziękuję, że mogłem te dwa słowa do was skierować. Dziękuję panu burmistrzowi, dziękuję gościom zagranicznym i życzę naprawdę wspaniałej zabawy.
Gmina Końskie pięknie się rozwija. Mi się to bardzo podoba, w jaki sposób ono się, ona się zmienia. Bywam tutaj u Państwa często, często rozmawiam z Panem Burmistrzem o różnych sprawach, o inwestycjach, o potrzebach. Jeszcze jako minister w rządzie premiera Mateusza Morawieckiego odpowiedzialny za rozwój samorządu terytorialnego omawiałem wiele problemów. Wiele problemów, które tutaj właśnie Państwa dotyczą. No i muszę powiedzieć, że te wszystkie inwestycje, które dzisiaj tutaj obserwuję, i centrum gospodar-, i miejsce, i, i strefę gospodarczą, i rewitalizację parku, rewitalizację Sielpi, to naprawdę są godne uwagi przedsięwzięcia. Chciałem ich Państwu pogratulować, a przede wszystkim pogratulować również Panu Burmistrzowi skuteczności, ponieważ miasto i gmina Końskie w tej kadencji samorządowej, jak i parlamentarnej pozyskało z środków rządowych ponad czterdzieści milionów złotych. I myślę, że tutaj się należą brawa, ponieważ te środki zostaną u Państwa. Te środki będą inwestowane w obiekty użyteczności publicznej, będą długo Państwu służyć. Ja się niezmiernie cieszę, że mogłem również mieć wpływ na te decyzje. No i życzę przede wszystkim dzisiaj miłej, udanej zabawy do białego rana.
Głos zabierali też wysłannicy z Ukrainy, Węgier i Słowacji. Natomiast imprezę oficjalnie otworzył burmistrz Końskich. Na scenie zaprezentował on też jubileuszowy tort, a to dlatego, że miasto Końskie obchodzi właśnie dwieście siedemdziesiątą piątą rocznicę odzyskania praw miejskich.
W tym roku nasze miasto obchodzi kolejną rocznicę, tym razem dwieście siedemdziesiątą piątą, nadania ponownego praw miejskich. dwieście siedemdziesiąt pięć lat temu miasto powstało z popiołów i dzięki aktywności swoich ówczesnych założycieli, wskrzesicieli rodziny Małachowskich uzyskało prawa miejskie. Proszę Państwa, mamy urodziny, a jak urodziny, to urodzinowy tort. Miasto Końskie skończyło dwieście siedemdziesiąt pięć lat.
Obratański formalnie otworzył też święto miasta i gminy Końskie.
Uroczyście ogłaszam. Dni Końskich uważam za otwarte.
Nie zabrakło gości miasta i gminy Końskie z miast partnerskich Oroszlan na Węgrzech, Szali w Słowacji i Mogilewa Podolskiego w Ukrainie.
Jeżeli chodzi o zespoły zagraniczne, to e, tradycyjnie już dosyć mocne uderzenie zaprezentowały zespoły z węgierski. E, mocna jest reprezentacja Słowacka, ale zaskoczeniem jest dosyć liczny udział artystów z Ukrainy, dlatego że ich od jakiegoś czasu nie było, od chwili wybuchu konfliktu na Ukrainie. Tutaj mamy zespoły taneczne, ale będziemy mieć też zespół bandurzystów i dzieci, śpiewające dzieci, więc ta grupa reprezentująca Ukrainę będzie w tym roku liczna i mam nadzieję, że ze względu na to, że akurat tam przywiązują ogromne znaczenie do szkolenia artystycznego, to ich kunszt znajdzie tutaj uznanie.
A czy są oficjele z naszych miast partnerskich? I jeżeli tak, to kto?
Są reprezentacje, ale niestety w tym roku nie ma głów miast. W ostatniej chwili przekazał informację o braku możliwości przyjazdu mer Mogilewa, który w tym roku wyjątkowo miał być. Ale e, ostatni atak rakietowy na obwód winnicki, a przypominam, że Mogilew Podolski jest w tym obwodzie i stosunkowo niedaleko Mogilewa uderzyły rakiety, spowodowały zmiany tych planów. Natomiast względy służbowe i rodzinne zdecydowały o tym, że nie będzie ani mera czy burmistrza z Szali, ani burmistrza Zoltana z Oroslan. Mogę tylko powiedzieć, że tą drogą chciałbym przekazać gratulacje serdecznemu przyjacielowi Końskich Józefowi Belickiemu, który właśnie został po raz trzeci dziadkiem, ale po raz pierwszy prawdziwym, ponieważ został dziadkiem Łukasza, pierwszy chłopak w rodzinie.
Frekwencja na stadionie Osir dopisywała już od przedpołudnia, a z godziny na godzinę tylko wzrastała. Całe wydarzenie świetnie poprowadzili dyrektor M G D K Piotr Salata oraz pracownica tej jednostki Urszula Nowicka. Włodarze pomysł z przeniesieniem Dni Końskich na ten obiekt uważają za trafiony.
Ja myślę, że to był trafiony krok i ubiegły rok to potwierdził, a w tym roku wydaje mi się, że nadzieje związane z nową lokalizacją nie zawiodły. To znaczy jest tu bardzo dużo propozycji, bardzo dużo różnych form działania, aktywności. To powoduje trochę rozproszenie ludzi, bo nie tylko przed sceną coś się dzieje, ale jednocześnie jest to propozycja taka wieloaspektowa i każdy może znaleźć coś dla siebie, od aktywności sportowej przez artystyczną, po e, powiedzmy jakieś e, dobre jedzenie. Wszystkie, wszystkie rzeczy, które są interesujące, mogą tu znaleźć swoje miejsce i znaleźć nie tylko źródła inspiracji, ale sposób na spędzenie wolnego czasu.
Sceną muzycy zawładnęli już przed piętnastą. Wystąpiły na niej lokalne zespoły Fataro oraz Otu, wokaliści ze studia piosenki solo oraz studia wokalowe.
Słoneczny walczyk raz tam, raz tu, tańczy w piosence, tańczy bez tchu. Słoneczny walczyk słońce nam da, w całym refrenie Orkiestra gra. Wyciągają do słońca ramiona, bo nadchodzi już pora zielona, bo nadchodzi już pora zielona.
Artystycznie prezentowali się też nasi goście z Węgier, Słowacji i Ukrainy. Na szczególną uwagę zasługują występy tych ostatnich, którzy zachwycili choćby brawurowym wykonaniem Hej Sokoły przez zespół bandurzystów.
Dnes ráno pani susedová pindala do mňa ohľadne pioniera a lacina páči ohľadne hrania na našej ulici nepochopenia.
Następnie świetny koncert dała grupa Prefekt, coverująca zespół Perfekt.
Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą wreszcie. Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą wreszcie. Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą wreszcie. Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą wreszcie.
O dziewiętnastej trzydzieści na scenę wkroczyli zawodnicy i działacze M K S Neptun Końskie, by zaprezentować kadrę zespołu na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Poznaliśmy nazwiska wszystkich graczy, którzy będą walczyć w czwartej lidze o jak najlepsze wyniki. W tej części uczestniczyły też posłanka Agata Wojtyszek oraz wiceminister sportu Anna Krupka. Tej ostatniej towarzyszył też jej reprezentant w regionie i członek zarządu M K S Neptun Końskie Kamil Kubicki.
Od dwa tysiące szesnastego roku rekordowe środki popłynęły do waszej gminy na, z budżetu państwa, środki rządowe na potrzebne inwestycje dla was, dla mieszkańców.
Ale nie byłyby one możliwe, gdyby nie wasze, szanowni państwo, poparcie. Poparcie dla tych wszystkich dobrych zmian, za które dziękuję ja. Jestem przekonana, że także pan burmistrz. To oczywiście wspaniała inwestycja, rewitalizacja Sielpi. Dzisiaj przejeżdżałam, tętni życiem. Cieszę się, że mogliśmy także nadać nowy impuls rozwojowy wasz, naszej świętokrzyskiej Ibizie. I oczywiście wielkie inwestycje w infrastrukturę sportową. Dziękuję, panie burmistrzu, że tak chętnie wspiera pan sport i dostrzega pan tą potrzebę.
Potem przyszedł czas na koncert Gwiazdy Wieczoru, czyli Viki Gabor.
Czy oni myślą, czy oni myślą, że poznali mnie? Czy oni wiedzą, czy oni wiedzą, że te słowa ranią mnie, te słowa ranią mnie, te słowa ranią mnie. Te słowa ranią mnie, te słowa ranią mnie. To mój, to mój błąd. Jak to jest, gdy widzę cię, chcę teraz być tylko z tobą. To ciało jak, to ciało świat, przyciąganie. Czuję tobie też, działasz na mnie jak przyciąganie.
To jednak nie zakończyło dnia, bo cały czas trwała biesiada w strefie żarciowozów. A już w niedzielę kolejne atrakcje, w tym między innymi loty balonem, z których dochód trafi do Bruna Słowińskiego, a także finałowy koncert w wykonaniu byłego wokalisty legendarnej grupy Genesis Raya Wilsona. Na drugi dzień Dni Końskich zaprasza burmistrz Krzysztof Obratański.
Zapraszam na niedzielę. Podobnie jak dzisiaj będą tutaj różne formy aktywności, ale centrum obchodów Dnia Końskich e, będzie scena, na której przede wszystkim będą prezentowały się formacje koneckie. E, muzycy, którzy się z Końskich wywodzą, działali przy Domu Kultury, wcześniej przy K S M-ku, e, koncertują od lat i ja myślę, że spotkanie z nimi będzie ucztą dla ducha, ale też pewną podróżą sentymentalną. Serdecznie zapraszam.
Oczywiście relacje z niedzielnych wydarzeń pokażemy Wam w T K N dwadzieścia cztery.